Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Zoo 2 Animal Park. No to jesteśmy tutaj w otwartej wodzie, no i musimy tu coś pokombinować. Jak widzicie, ja tu puściłem pracowników, którzy obrabiają mi prawie wszystkie zwierzątka, już mi poobrabiali. Chwilę temu, że ich wypuścił, a już jest prawie wszystko zrobione. Praktycznie nie mam co tutaj robić. Nie wiem, czy w ogóle jakieś miejsca wolne mi tutaj zostały, żeby jakieś zwierzątka wpuścić. O, tutaj przyszło posprzątać, ale już jest posprzątane. A nie, są wolne miejsca. Dobra, śmieciarz tutaj wysprząta i elegancko. No i ja wam powiem, my tutaj nie mamy co robić, tak? Zrobiliśmy chyba wszystko. Ja sobie tutaj sprawdzę tylko, bo mam takiego zwierzątka, który nie jest tutaj wpuszczony. No miała być tylko otwarta woda, a dlaczego wszystkie mi pokazują tutaj zwierzęta, które nie są wodne? Otwarta woda. Aha, dobra, on mi pokazuje wszystkie, w których są tu. Musiałbym tylko zaznaczyć na przykład wodne i to by mi tylko wodne pokazywało? Nie, wszystkie mi pokazuje. Aha, tu odznaczyć i tylko wodne. Tak, teraz? Teraz dobrze. Teraz dobrze, dobrze, dobrze. A ja mam tutaj takiego zwierzaka i muszę go tu gdzieś wrzucić. Jeszcze jeden tutaj taki wodny mi się znalazł. Zwierzaki sobie damy. Dobra. Nie tak, tak, tak. I teraz zobaczcie, tu gdzieś na dole jest taki zwierzak, który mam jednego, ale nie jest nigdzie wpuszczony. Nie, damy go do osobnego, do osobnego, bo ja chcę mieć każdego zwierzaka osobno. No można by to było do jednego powpuszczać, ale wiecie co, gdzieś są te zwierzaki i one są dwa. A ja bym musiał znaleźć i wpuścić tego też do nich, żeby powiększyć im w ogóle wybieg. Tu jest. Tu i tutaj się zmieszczą tylko nam dwa. Zobaczcie, nie mogę. Wybieg wodny i dekorację mogę zmieścić, nie mogę nic zrobić. Ale tu mamy takie coś. Tu może się zmieścić zwierzak, jest tutaj, no nie piszę ile, ale na pewno jeden. I ja bym sobie tutaj to wykupił. Tak. I tutaj mamy 2T. Ale weźmy sobie, zróbmy tak, że powiększmy tutaj o 3, a tutaj zmniejszmy o 3. Tak. Tak. Dobra. I jest tutaj droga. Możemy tutaj zrobić przez całą drogę, aż do końca. I tutaj wybiegu raczej nie postawimy, bo nie będzie miejsca, bo nam wybieg tutaj nie wejdzie. Mamy jakiś wodny wybieg. Wodne wybiegi chyba są wszystkie postawione, tak mi się wydaje. Bo ten jest chyba szerszy, ten wybieg. Musiałbym go z automatu zwężyć, żeby on tutaj w ogóle wszedł. To po prostu ja sobie tutaj na końcu jednak usuniemy tej drogi tak z 3 kostki i wtedy mi już tam ten wybieg będzie wchodził. I ja sobie ten wybieg mogę zmniejszyć Tak. Bo tutaj mogę nawet... Tutaj nawet mogę to jeszcze wykupić. Tutaj bym już w sumie tego wybiegu nie musiał zmniejszać. Bo tu byśmy dali jeszcze jeden wybieg. A tutaj byśmy zrobili drogę tak, nie? A ten wybieg możemy sobie tutaj powiększyć. Drogi, drogi. No ja wiem, że drogi. Dobra, powiększyć. I powinien... O, ale nam zjadło kasy. Zobaczcie, ale nam kasy zjadło. I powinien nam tym zwierzak tutaj wejść już, nie? Właśnie, to mi się nie podoba, że tutaj nie pokazuje, ile ja tych zwierzaków tutaj mogę zmieścić. Nie ma żadnej informacji, ile ja tego wszystkiego tutaj mogę zmieścić, ile ja ich tutaj mogę wsadzić. No nie ma nic. Nie ma nic, po prostu dekoracje. Mogę jakieś dekoracje nawrzucać. Też nie za dużo, bo wszystko jest normalnie za diamentki, więc też nie mogę szaleć z tym. Tutaj mogę troszkę posprzedawać tych rzeczy, które się mi tutaj nazbierały, które nie są potrzebne mi. Tutaj zobaczcie, ile stajni mi się nazbierało. Jakieś ławeczki też to sprzedamy, wszystko sprzedamy, to niech nam to nie zawadza. Te stajnie bym też chętnie posprzedawał. I te dekoracje powiem wam. A, natrzaskałem tutaj. I te dekoracje, czyli te wodne, bo one nie mogą być na tych, tylko muszą gdzieś stać na czystej powierzchni, nie? Tam, gdzie nic nie ma. Mogę je jedynie postawić. I tyle. A ja takiej powierzchni tutaj nie mam za dużo, powiem wam. Takiej wolnej, żebym mógł sobie tak stawiać, gdziekolwiek mi się coś spodoba. Tutaj mogę takie jedno najcenniejsze postawić, bo tam jest najbardziej dochodowe. Rekin 100, ten 100, no ten ma 150. Ten słupek ma też 150. Więc dobra, weźmiemy ten słupek, nawet dwa się mi tutaj zmieszczą, no i całkiem fajnie. Dobra, po 150 mi dają. I jeszcze tu jest takie troszkę takiego miejsca, ale też no nie oczekujmy, że nam tu coś dużego wejdzie. Mam 3 rekiny, akurat wejdą 4 tutaj. I jeden delfinek pewnie wejdzie. O, może być taki, mam ich nawet 5, ale dobra, niech jest no 4 wejdą. No i niech se tutaj leżą 4, nie? Jeszcze bym mógł gdzieś tutaj powpuszczać jakieś takie rzeczy, zrobić sobie jakieś takie miejsce na takie rzeczy. No ale szkoda po prostu miejsca. Tutaj możemy dalej wykupić, ale póki nie mamy zwierząt, w ogóle nie mamy zwierząt, to nie ma sensu wykupywać. Tutaj jest jeszcze... Ile tutaj jest w sumie? Tutaj w sumie mogę przesunąć o jeden chyba wszystko, nie? Tak mi się wydaje, mogę bliżej to przesunąć? Nie, nie mogę. Dobra.
W sumie mam dwa wybiegi jeszcze wolne, gdzie mogę postawić dwa. I tutaj wybudować trzeci na przykład. Tutaj mogę wybudować trzeci. I tutaj mogę jeszcze wstawić czwarty, więc jest miejsca, jest jeszcze miejsca. Jest miejsca, tutaj do góry też możemy zrobić drogę. Jak nam chodzą. I tutaj mogę też spokojnie jeden albo dwa wybiegi postawić. Więc jest miejsce, gdzie to stawiać. Tu mamy takie, nie mamy jak hodować. Tego byście chcieli postawić, no drogi jest, tego byście chcieli postawić, no też jest drogi, też go nie postawimy. Ani jednego, ani drugiego, bo nas nie stać po prostu, żeby go postawić, nie? Tak, tak kryzysowo. Tutaj budynek centrum hodowli chcą postawić. No centrum hodowlowe to jest 150 diamentów, więc też nie będziemy szaleć. Tutaj tego chcą postawić, to jest 85 diamentów, no to też nie będziemy tyle szaleć, nie? Więc tu by się fajnie, bo by się troszkę porobiło tych misji. Ale niestety, niestety, no nie damy rady ich tutaj porobić. Dobra, wiecie co? Ja wam powiem, spróbujemy sobie zrobić jakiegoś bonusa, otworzymy sobie, nie wiem, 10 skrzyneczek i zobaczymy, czy coś nam wypadnie w ogóle z tych skrzyneczek. 10 skrzyneczek może się uda coś. O, dobra, drzewko wpadło. Może się uda coś fajnego wylosować z 10 skrzyneczek. Zobaczymy, może więcej. Ale na razie jesteśmy za tym, aby otworzyć 10 skrzyneczek, nie? Dobra, otwieramy trzecią. I co? I co mamy? Mamy coś? Nie, nie mamy nic. Nie nic fajnego, ani nic, co by nas uszczęśliwiło. Więc idziemy dalej, szukamy dalej, co tu dalej wyskoczy. Czy coś dalej? Tutaj mamy drzewko, ale niestety, niestety nie wypadło nam to drzewko. Dobra, jesteśmy w połowie, 5 skrzyneczek za nami i otwieramy dalej. Co będzie dalej? No też nic w sumie. Nic takiego, co by się nam mogło przydać. Myśmy tu tyle kasy wyłożyli już w te powiększenie tych wybiegów. No te wybiegi są strasznie drogie. O dobra, jest fioletek, jest fioletek, jest... Co to było? Poidło to było, tak? Poidło można użyć, więc poidło fajnie. Tutaj no też nic ciekawego. Jakieś listki do wody. Ale ciekawe, czy to jest po prostu na wybieg, czy to jest po prostu na powierzchnię wodną. Tu mamy coś fajnego, nie mamy nic. Nic fajnego. Dobra, ostatnia skrzyneczka i zobaczymy, czy coś się trafi fajnego. No, mamy trochę niebieskich. I w sumie dwie niebieskie się wylosowały. Teraz w sumie trzeba by było tylko to wszystko powymieniać. 2000... 23 900 mamy. Zobaczymy, Ile nam wpadnie z tego wszystkiego, jak to tutaj powymieniamy, no to nam praktycznie same słabe, same piątki lecą, no to szału z tego nie ma. Nie oczekujmy, że tam coś nam nakapie z tego, no tu z tych może już troszkę lepsze rzeczy. Zaraz wymienimy wszystko i zobaczymy. Czyli z tego widzę, że setka już wpadła. 100, no to niecały 1000 wpadł w sumie. Bo tu jest 800, tam brakowało, to już jest 900, 950. 950 i tu jakbym chciał, nie, to już wymieniłem wszystko, dobra, no 950 nam wpadło. No to też, no w sumie z 10 skrzyneczek 1000, no nie jest źle, no coś tam wpadło, no. Nie będziemy zamulać, że mogło być więcej, no bo jak wiecie, no mogło być więcej, ale nam tyle wpadło. I tu jeszcze nam wpadło parę rzeczy. Więc też się nam jakieś groszowe sprawy zwracają, no tak samo jak w kuponach, tak, groszowe. To tak samo tutaj ze sprzedażą też są groszowe. Ale jakbyście mieli za jednego na przykład 50 tysięcy, to troszkę by się wam zdawało, że nie ma w co grać, bo wszystko wam od razu dają. A tak trzeba troszkę pograć, poszukać, pozdobywać i to wam troszkę czasu zajmuje, nie? Od tego jest gra, żeby na niej siedzieć i grać. Dobra, wymieniamy jeszcze to i mamy tu jeszcze coś, jeszcze jeden płotek. Ty dawaj śmieci. No i chyba wszystkośmy wymienili, chyba że coś nam przeskoczyło jeszcze gdzieś. Wiecie co, ja to w sumie sprzedamy wszystko. Że to zbierał właśnie do tej wody, żeby sobie to tu porozkładać, ale sprzedamy to, no przynajmniej nam coś wpadnie kasy za to. A nie będzie nam już to tutaj zawadzać. Tego smoka może sobie tę kładkę sobie wywalimy. 200 daje kładka, ale można ją kupić, to wywalamy. Te smoki może sobie zostawimy, bo one są chyba całe za kasę, za diamenty, nie? No tak, jest cały za diamenty i ja mam, tu mi brakuje jednej części. Tutaj jest, to w sumie mógłbym jednego smoka poskładać, albo dwa takie krótsze. Bo ogon mam dwa i głowę też mam dwa, jeden nie będzie miał tylko tego. Co my tutaj mamy? Za 200 coś, dobra, to sobie zostawimy. I w sumie chyba tu nic więcej ciekawego nie ma. To jest tam do zabawy. No dobra, tyle. No myślę, żeśmy troszkę podziałali, troszkęśmy tu zrobili. Ogarnęliśmy tutaj te zwierzaki, które nie były, nowe wprowadzone, troszkę działki wykupionej, kasy troszkę poszło. Więc jak się Wam filmik podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane, zapraszam do subskrybowania kanału i do odwiedzania Discorda. Cześć Wam!